Sprawa odhaczona jako samobójstwo miała inny status. Wędrowała do zbioru spraw wyjaśnionych i nie psuła statystyk. Kiedy szef wsadził głowę w drzwi i zapytał, czy sprawa rozwiązana, porucznik Nathan powinien odpowiedzieć tak, ale powiedział nie. Gdybym nie lubił czytać audiobooków, nie byłoby mnie tu. E, oczywiście, że lubię, w ogóle lubię czytać książki, a czytać książki komuś to jest, to jest coś, czego nauczyłem się niezwykle skrupulatnie, czytając moim dzieciom na przykład wszelakie książki, najpierw dla dzieci, a potem nie całkiem dla dzieci. Zaznajomiłem się z początkiem, środkiem, ale nie z końcem tej książki i sam siebie będę yy, czytając zaskakiwał. Nie zawsze trzeba nakreślić i porobić różne tajemne znaki na stronicach, żeby, żeby ciekawie podać to, co jest na tych stronicach zawarte. I ja tę metodę stosuję od dłuższego czasu. Póki co ona się sprawdza i mam nadzieję, że nie zawiodę ewentualnych słuchaczy również i w tym wypadku. Wytarła twarz. Była spokojniejsza. Pusta w środku. Zgasiła światło i wróciła do pokoju. Usiadła wyprostowana. Stare pożekadło mówi: rób to, co lubisz, a nie będziesz musiał pracować. To, to na pewno dzieje się tu przy mikrofonie, zarówno w czytaniu książek, audiobooków, czy nawet biorąc udział w słuchowiskach radiowych. Praca w radio, czy praca przed mikrofonem, jest taką pracą absolutnie intymną. I wymagającą takiego skupienia i wyciszenia, które odrywa nas od tego, co nas bombarduje na co dzień. I wiem, że te parę godzin, które tu spędzę, będzie takim e, czasem e, spokoju, czasem wyciszenia, co nie jest możliwe w wypadku ani filmu, ani teatru, ani telewizji. Gorąco zapraszam do słuchania powieści kryminalnej Zranić marionetkę autorstwa Katarzyny Grocholi. Zbyszek Zamachowski.